Cześć, witajcie, z tej strony Revis. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zmienić swój level na własnym prywatnym serwerze Metin2. Chodzi o to, że odpowiednio na tych plikach od razu po zrobieniu serwera i wejściu do gry macie ustawiony maksymalny level 250, tak? A ja właśnie w tym poradniku pokażę Wam, jak zmienić na przykład na 99 czy dowolny. Ok, to zaczynamy. Na początku wchodzimy w FTP. Ja wybiorę FileZilla. Teraz tak. W serwer wpisujemy swoje IP z Hamachi z końcówką 100. W nazwie użytkownika wpisujemy root. Hasło jest bsasori. Port jest 22. Ok. Teraz, gdy już nas połączy. Dobrze wpisałem? No, dobrze wpisałem. Tylko że coś połączyć mnie nie chce. Nie wiem dlaczego. Nie chce połączyć. Oj, oj, oj. Chwila. Może tak zrobimy. I spróbujmy teraz. Ok. Właśnie nabrałem doświadczenia, że gdy chcecie wejść do FTP, serwer nie może być odpalony, czyli nie możecie wpisać komendy /start, tylko gdy już macie odpalonego, to wpiszcie najlepiej /etc, /rc i tą komendę, tak? Jest. Ok, już jestem. Czyli tak, gdy już się zalogujemy do bazy FTP, klikamy te dwie kropeczki. Następnie usyry, dalej, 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 share. Tak, dobrze ja robię wszystko. Lokal, nie, źle, źle idę. Sekundę, tutaj poczekajcie. To ja się dogrzebię i zaraz. Ok, czyli idziemy tak, gdy już się zalogujemy, chwila, ja wam to pokażę. Gdy już się do tego zalogujecie, naciskamy te dwie kropeczki, po czym home, serwer i kanały. Tu macie około 10 kanałów, tak, dobrze patrzę, Tak, macie około 10 kanałów. I tak, i w każdym musicie zmienić config, czyli wchodzicie w ten kanał, w pierwszy. Znajdujecie tutaj pliczek config, naciskacie na niego prawym, po czym podgląd i edycja. Tu nam się pojawi taki notatniczek <clears throat> i dajemy na sam koniec. I tutaj w max level wpisujemy ten level, który chcielibyście mieć. Ja sobie ustawiłem 105. Ok, gdy już to zrobimy, albo dobra, już wam pokażę też, żeby nie było nic. Ok. Tutaj tak, level 105. Plik zapisz tu. I teraz tak, zakończ edycję i skasuj plik lokalny. I tak bierzemy. I tak tutaj, tutaj, tutaj. I tak ze wszystkimi. Ok, gdy już to zrobimy, wpisujemy ukośnik start. Start. Serwer nam się włączy tylko. Mi się klient długo odpala, nie wiem, dlaczego tak jest. Tu można już zamknąć. Dlatego trzeba troszkę poczekać. Ile mi się już nagrywa? 4 minuty, ok. Gdy już weszliśmy do gry, czekajcie. Sekundę. Pamiętajcie zawsze, żeby wybrać channel, bo bez channelu wam nie pójdzie. Dobra, ja jestem już połączony. Jak widać, ja już się bawiłem troszkę i sobie dałem te levele. Wejdę sobie na wojownika. Tutaj nie powinniście mieć z tym żadnego problemu z zmianą levelu, bo to nie jest zbyt trudna sztuka. I tak, gdy już się zalogujemy do gry, na pewno sobie przed tym ustawiliście 250 level, więc wpisujemy komendę ukośnik L105. Ok, dało nam 105 level i teraz patrzcie, gdy wpiszę ukośnik L106, nic nam nie daje. Tak będzie, tak samo będzie ze 250. I ok, gdy nam się po wpisaniu ukośnik L250 nie powiększa nam się level do wybranego, to znaczy, że coś źle zrobiliście, a gdy wpiszemy komendę ukośnik L105 i będzie level up, to znaczy, że wszystko dobrze zrobiliście. I patrzcie, wpiszę 106 i nic się nie dzieje. No dobra, więc do następnego poradnika. Na razie. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Cześć.